Cześć! Dzisiaj zabiorę Was ze sobą na trasę. Zobaczycie, jak wygląda praca kuriera od środka. Nie tylko te idealne momenty, ale też wyzwania, z którymi mierzymy się każdego dnia. Zapnijcie pasy i ruszamy. Dziś jako pomarańczowy zawodnik właśnie loguję się do aplikacji. Zobaczymy, co tam na mnie czeka. Dziś mój pierwszy dzień i do końca nie wiem, czy dobrze się ustawiłem w odpowiedniej strefie. Sądząc po mapce, którą dostałem, na to wygląda. Jednak dla pewności przesunę się jeszcze nieco bliżej centrum miasta. Na pewno wtedy dostanę jakieś zlecenie. No i miałem rację, jestem już bliżej centrum miasta i moim pierwszym zleceniem jako pomarańczowy zawodnik jest manekin. Dawno swoją drogą prywatnie nawet tam nie byłem. Zobaczymy, co takiego się tam zmieniło. W tego typu kurierce rozwożenie jedzenia, dostarczanie jedzenia nie jestem od dziś. Dziś co prawda jest pierwszy dzień jako pomarańczowy zawodnik, ale prawie 2 lata jeździłem już w podobnej firmie, więc co nieco już tam mam wyrobione zdanie, pewne nawyki. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Pierwszy odcinek montuję, co prawda nie na takiej kamerce, na jakiej chciałem. Jeszcze nie doszła, a w sumie mianowicie to doszła, tylko nie zdążyłem jej jeszcze odebrać. I zaczynam ze swoim takim prywatnym, domowym powiedzmy aparatem do osobistego, prywatnego użytku, a pod cel jeżdżenia kupiłem taką bardziej sportową kamerkę. Nie jest to GoPro, nie chcę zaczynać tutaj rzucając się na głęboką wodę i wydając nie wiadomo ile na taką kamerkę. Nie wiem, czy to się jeszcze sprawdzi, czy to się w ogóle przyjmie, takie jeżdżenie po Bydgoszczy, jak to w ogóle będzie przyjęte, dlatego zaczynam nieco delikatniej. Jakość tego pierwszego filmu, tak jak wspominałem, no będzie nieco odstawać od tego, co zamierzam robić. Mam już tą kamerkę prawie w doręczeniu. Szybciej nawet doszły, osobno zamówiłem wszystkie mocowania do tej kamerki. Ale chciałem, że już w tym pierwszym dniu właśnie, żeby było coś już nagrane. Okej, udało mi się stanąć, kawałek muszę dojść. Udało się odebrać zamówienie z manekina, teraz jadę do klienta na ulicę Kaszubską. Ta kamerka trochę mnie rozprasza podczas jazdy. Muszę się skupić na jeździe bardziej, także nie wiem, jak to będzie z nagrywaniem. Trasa co prawda nie jest daleka, jeszcze 850 metrów mi zostało. Kręcę się powiedzmy po ścisłym centrum. Jednak mimo wszystko trzeba skupić się bardziej na prowadzeniu auta.
Udało mi się dotrzeć na ulicę Kaszubską. Pierwsze zlecenie dotarłem, udało mi się stanąć na kopercie dla dostawców. No ale pierwsze zlecenie i już niestety będzie przygoda. A jak? Trzeba się hartować, bo oczywiście jest tylko podany numer budynku, nie ma niestety mieszkania, także trzeba będzie dzwonić do klienta. Udało się dodzwonić do klienta. Teraz następne zamówienie. Następne zamówienie, następna restauracja jest ponad kilometr stąd. Całkiem fajnie to jest zaplanowane, że tak idzie właśnie jedno po drugim, nie będzie jeżdżenia po całym mieście. Mamy taką nadzieję. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu przy kolejnych zamówieniach. Kolejne zamówienie muszę dostarczyć na ulicę Sychty w Bydgoszczy. Działam w Bydgoszczy i zawsze w Bydgoszczy. Nie planuję raczej <laughs> rozszerzać tego na inne miasta. Lubię takie trasy. Ta trasa ma prawie 5 km. Niestety są takie godziny, że może mi to trochę zająć. 14 minut wylicza mi tutaj aplikacja Google. Mam nadzieję, że uda mi się coś z tego trochę uciąć. Dostawa ma być niby wedle Google na 17:18. Zobaczymy, ile minut uda mi się uciąć dzięki zastosowaniu skrótów. No i niestety, chcąc nie chcąc, w tak ciemnych dniach, wieczorach zawsze dojdzie do jakiejś stłuczki. No tam właśnie pierwsze tego efekty. Czerwone światło to zdecydowanie największy wróg kuriera, który walczy z czasem, żeby szybko dowieść jedzenie. No niestety, tego nie przeskoczę. 2 minuty. Tylko tyle i aż tyle udało mi się uciąć dostawę, czasu dostawy dzięki tym skrótom. Byłoby oczywiście więcej, gdyby nie te czerwone światła, ale no mandatów zbierać nie mam zamiaru, nie chcę, to byłoby nieopłacalne. 2 minuty szybciej udało się, także gdzieś tam jakieś te nawyki dobre są, metody. Mam nadzieję, że czas następnego zamówienia będzie równie dobry. Wrócę teraz nieco bliżej miasta, bo jestem na jednym z osiedli obrzeża miasta, a zakładam, że z centrum miasta na pewno szybciej dostanie się kolejne zlecenie. A zależy mi na jak największej ilości zleceń. Dzisiaj co prawda 4 godziny, to są takie wstępne 4 godziny. Zobaczymy, ile zleceń uda mi się złapać. Nie zdążyłem nawet dojechać do centrum. 3 minuty i dostałem kolejne zlecenie. Całkiem nieźle to wygląda. Jak na razie jest ok. Co tu się w sumie odbywa? A, może nie będzie tak źle. Jest tu dosyć ciasno na tej uliczce, ale daję po oczach tym światłem. Ale jakoś udało się. Musiałem tylko po prostu zaparkować. To nie było jakieś wielkie zakorkowanie. Ruszam dalej. 9 minut na 17:45.
No niestety kolejna dostawa bez pełnego adresu. Mam tylko numer budynku. Zaraz trzeba będzie dzwonić do klientki. Zazwyczaj ludzie odbierają i nie ma z tym problemu. Fajnie, że na tej ulicy znalazła się jedna koperta dla dostawców. Od razu z góry mówię, warto, może do kogoś to trafi, warto prywatnymi samochodami nie zajmować takich miejsc, bo wiadomo, każdy z nas zamawia jedzenie, chciałby mieć szybko, a takie miejsca, koperty typowo dla dostawców naprawdę ułatwiają. I jeżdżąc po Bydgoszczy bardzo często zdarza się, że te koperty są zajęte i to widać nawet całymi dniami czy godzinami. Chociaż większość tych kopert to jest dozwolone parkowanie do tam 30 minut, 15 minut na czas załadunku, rozładunku. To są typowe koperty dla dostawców. Długo czekać nie musiałem, praktycznie od razu dostałem następne zlecenie. Także jeśli chodzi o ilość zleceń, jest bardzo dobrze. Kolejny odbiór zamówienia, są 4 minuty przed czasem. Pójdę od razu, bo to dobrze wypada być nieco wcześniej. Już po kilku zleceniach jeżdżąc pod pomarańczowym szyldem, podoba mi się zdecydowanie bardziej. Widzę, że jest dużo więcej restauracji, co za tym idzie naszych klientów do obsłużenia. To zapewne są nie tylko restauracje, tak jak mi mówiono na szkoleniu. A to jak dla mnie jest duży pozytyw, to jest duży plus. Kolejne zlecenie, odbiór w centrum handlowym w Zielonych Arkadach Bydgoszczy. No tutaj na pewno czasowo zejdzie już wszystko więcej, bo trzeba tam podejść, odszukać tą restaurację, bo tutaj nawet osobiście prywatnie jeszcze nigdy nie byłem. Znaleźć miejsce, co prawda kieruję się od razu do miejsc dla dostawców. Mimo wszystko no, to jest centrum handlowe, tu na pewno zdecydowanie więcej czas na odbiór, no więcej czasu jest potrzeba na odbiór. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie było tak źle, dosyć szybko poszło. Fajnie, że tutaj są przygotowane te miejsca dla dostawców, typowo dla dostawców i tutaj już no nikt prywatnie nie stanie. Co prawda jest taka możliwość, ale no myślę, że mało kto by się tam odważył stanąć prywatnie, bo to jest pod kamerą ochroniarzy, odpowiedni osobny wjazd. Także fajnie, nie trzeba się tutaj martwić o miejsce, jeździć tak jak prywatnie się jedzie do centrum handlowych i szukać tego miejsca. To jest duży plus. Samo przejście też dla między innymi dostawców ułatwia szybsze dostanie się do restauracji. Odbiór też jest sprawny, szybki. Jak na razie wszystko tutaj wygląda pozytywnie. Bardzo się z tego cieszę. Połapalibyście się, że to jest włącznik światła? Włącznik światła na klatce schodowej w ten sposób. No niestety, ale o właśnie, światło zgasło i musiałem wysuwać na czwarte piętro do klientki, bo nie za bardzo wiedziałem, gdzie jest światło. Oczywiście sobie włączyłem latarkę w telefonie i sobie poradziłem. Swojego czasu też biegałem z osobną latarką, ale czasem takie sytuacje wydają się dosyć śmieszne. A powiem szczerze, że to, co już widziałem na klatkach, o nic mnie już nie zdziwi.
Świetna wiadomość. Właśnie dostałem swój pierwszy napiwek jako kurier w pomarańczowych szyldach. Mam chwilę przerwy, czekam teraz na kolejne zlecenie. Na obecną chwilę nic nie mam, więc pewnie trochę postoję. A wracając do tematu tych napiwków, ciekawe jak się do tego odnosicie. Czy dajecie kurierom napiwki, czy nie dajecie? Jestem ciekaw, jak to wygląda z waszej strony. Ja jako zamawiający, bo no wiadomo, jak każdy, od czasu do czasu sobie coś zamówię. Kiedyś dawałem dosyć mało. Można powiedzieć, że praktycznie w ogóle. Ale odkąd zacząłem jeździć jako kurier dostawca, zacząłem na to inaczej patrzeć i owszem, daję kurierowi, ale jeśli jest odpowiednio szybko, jeśli posiłek jest ciepły, jeśli dostawca jest miły, po prostu bardziej chodzi o to, że ten napiwek jest za tą obsługę. To nie musi być nie wiadomo jakiej wielkości, bo nawet ja jeżdżąc, dostając napiwki, każda złotóweczka tak naprawdę cieszy. To nie musi być od razu, nie wiem, 20-50 złotych, czy nie wiadomo ile, ale naprawdę taki miły, drobny gest pieniążkowy, a podliczając sobie to na przykład po dniu czy po całym miesiącu, to naprawdę napawa do tego, żeby działać po prostu szybciej. Ja wiem, że dostaje się wynagrodzenie za swoją pracę, owszem, ale mimo wszystko to jest taki mały, drobny gest. Mały gest, który napawa do tego, by po prostu działać jeszcze sprawniej i szybciej. No bo to jest po prostu takie docenienie. Docenienie kogoś za swoją pracę. Ja teraz osobiście zamawiając daję te napiwki, tak jak powiedziałem, jeśli zostanę odpowiednio obsłużony i nie mam tutaj jakichś wygórowanych wymagań, to jest po prostu taka podstawa. Będę korzystał z miejsc dla dostawców, specjalne przejście. To jest naprawdę fajna sprawa i ułatwia odbiór towaru. Tutaj liczy się czas. Jest i tajna wina, tajna winda w Focusie i tajny przejazd. 18 pięter. Jest pierwszy nielegalny napiwek. Będę musiał od tego odprowadzić podatek. River Tower po ciemku i tym aparatem no trochę słabo widać. Lubię ten wieżowiec. W sumie on się składa z dwóch jakby wieżowców, ale jest połączony no, jako jeden. Fajne zdjęcie tutaj można nocą porobić. Może niekoniecznie filmy tym aparatem. Lubię ten wieżowiec, bo pamiętam, jak zaliczyłem w nim swoją pierwszą wtopę. Jako kurier zaczynałem jeździć w innej firmie i dostałem tutaj zlecenie. I miałem numer mieszkania Numer budynku to oczywiste, ale nie miałem numeru piętra i celowałem na oko. Musiałem nieco zmienić scenerię, wybaczcie. Ale wracając do historii, dostałem tam zamówienie, jedno z moich pierwszych w tym właśnie wieżowcu River Tower. I miałem numer budynku, trafiłem. Miałem numer mieszkania, ale nie miałem numer piętra. Wyliczyłem sobie na szybko ilość mieszkań na jednym piętrze. Niestety nie wyszły mi za bardzo te obliczenia. I nie trafiłem z tym piętrem. Nie mogłem się dodzwonić do klienta, a zależało mi, żeby szybko dostarczyć to jedzenie. Wtedy jeszcze miałem taki mocny, mocny nacisk, żeby to zrobić wszystko jak najszybciej, jak najszybciej. Teraz robię to jak najsprawniej, a wtedy zależało mi po prostu tylko i wyłącznie na szybkości, żeby to było szybko. Więc po prostu sam działałem. Też dobry ruch. Ale zmieniając to, jeździłem po piętrach i nie trafiałem chyba 4 razy. Próbowałem wyżej, niżej, 4 razy, 5 razy, może nawet i 6 razy, już dokładnie nie pamiętam. Ale ładnie zblokowałem tą windę. Najgorsze w tym wszystkim było to, że jak już mi się udało dostarczyć i zjechałem na dół tą windą, to <laughs> spotkałem inną kurierkę, tak dosyć ostro wkurzoną, zupełnie z innej firmy i wywiązała się no, dosyć niezła awanturka, że no, tak ją wstrzymałem, że ona tak się bardzo śpieszy. Chcąc dobrze przyspieszyć po prostu dostawę do klienta, no niestety wyszło to jak wyszło. Dlatego warto zawsze pamiętać, żeby wpisywać pełne dane. To naprawdę ułatwia pracę kurierom. Kolejne zamówionko, podobno ma mi zająć 8 minut i ponad 3 km. W oddali widać bazylikę, chociaż pewnie z tej kamery nie za wiele zobaczycie. Swoją drogą, co chciałem mówić, zastanawiam się, czy to nie będzie już ostatnie zlecenie, jak dobrze liczę, siódme, szóste? Troszkę się pogubiłem, zaraz muszę sobie sprawdzić w historii. Ale co chciałem mówić, znowu odbiór z centrum handlowego. Nie spodziewałem się, że o tej porze będzie właśnie jeszcze tyle kurierów latać po mieście, a szczególnie po centrum handlowym. I dosyć dużo, no ja będę mówił kolorami, każdy się domyśli, o jakie firmy chodzi. Nie chcę, póki co nie chcę mówić o konkretnych nazwach. Firm póki co widziałem najwięcej chyba żółtych i żółtych, pomarańczowych i zielonych w tej kolejności. Jestem ciekaw, jak to się przekłada na ilość zamówień. Dosłownie za minutkę, za dwie dokładnie kończy się moja praca na dzisiaj.
Pierwsza zmiana dla pomarańczowych. Całkiem pozytywnych ludzi spotykałem. Ja mam również całkiem pozytywne tutaj wrażenia po pierwszym dniu, 4-godzinnym dniu. Przejechałem ponad 30 km, zrobiłem 7 zleceń. Według mnie to dobry wynik jak na początek. Zobaczymy, jak będzie dalej. Mam tylko nadzieję, że nie zrazicie się do tego, w jakiej jakości dzisiaj był nagrywany ten film. Wszystko tak naprawdę z ręki. Bardzo mi zależało na tym, żeby dobrze wypaść jako kurier, a nie tutaj jako kamerzysta, więc to był tylko taki dodatek, który na przyszłość no, nie może mi tutaj przeszkadzać w pracy. Mam odpowiednie uchwyty, to wszystko będzie tak automatycznie zrobione, że tak naprawdę wystarczy tylko jeden guzik, bez żadnego tutaj stabilizatora. Ja ręką starałem się dzisiaj tutaj ustabilizować, co się tylko dało tą kamerę, ale przepraszam za te wszystkie drgania, szumy. Musiałem przerwać, bo dostałem telefon jeszcze od koordynatorów. Bardzo fajne podejście w ogóle, bardzo pomocni ludzie, upewniają się, że wszystko jest jak należy, w sensie takim, czy po prostu pracuje się dobrze, czy wszystko rozumiem. To jest naprawdę bardzo wielki plus. Myślę, że praca tutaj będzie całkiem owocna. Aż chce się po prostu, aż chce się pracować, no co tu tutaj dużo mówić. Wracając do tematu, przepraszam Was za jakość tych wszystkich filmów, jak to tutaj wyglądało. Obiecuję, że, a może inaczej nawet, tam już jest paczkomat. Jadę już ją odebrać i następna zmiana, następne jeżdżenie będzie już z nowej kamery. Także mam nadzieję, że się podobało. Wybaczcie za jakość, jeszcze raz naprawdę, wybaczcie za jakość tego filmu. Obiecuję, że kolejny odcinek będzie wyglądał już w zupełnie innej formie.